Hejka, cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem książkowym. I dzisiaj chciałabym Wam przedstawić moją listę książek do przeczytania na ten rok. Wzięłam sobie kamerę troszkę wyżej. Tak, i dzisiaj pokażę Wam właśnie książki, które mam do przeczytania na ten rok. Ogólnie część z nich już tutaj w swoim zbiorze mam, część jeszcze nie. I w tym roku powiem Wam, że postawiłam sobie za cel, aby przeczytać wszystkie książki, które kupiłam, które dostałam i które po prostu leżą u mnie na półce i jeszcze ich się za nie nie wzięłam, a no niestety wstyd się przyznać, niektóre z tych książek leżą już u mnie 3 lata. Całe szczęście te, które najdłużej zalegają, to są książki takie samorozwojowe, na które no też nie zawsze mam ochotę. Do tych książek jednak trzeba mieć troszkę czasu, trzeba mieć chęci, nie są takie książki lekkie, które szybko się czyta. Bo generalnie no ja dzisiaj nie będę zbytnio opowiadała jakichś recenzji, bo tych książek jeszcze nie przeczytałam. Chciałabym Wam po prostu je pokazać, może Was zainspirować do kupna, do przeczytania danej książki, także zapraszam do oglądania. Zrobiłam sobie tutaj taką małą ściągę na telefonie, więc pierw zaczynamy od Penelope Douglas. Dostałam serię Devil's Night na święta i na urodziny. Bardzo chciałam tą serię przeczytać już rok temu. No i tak się zabierałam do kupna i w końcu zażyczyłam sobie na święta i przyjaciółka kupiła mi kolejne części na urodziny. No i jeśli chodzi o Devil's Night Penelope Douglas, to ja przeczytałam już pierwszą część Corrupt. Pogubiłam się w liczeniu, ale tak, mam drugą część, mam trzecią część, mam dodatek do trzeciej części, nie mam części czwartej i dodatku do części czwartej też nie mam. To są właśnie te takie krótkie nowelki. Książkę Corrupt przeczytałam, zastanawiam się nad recenzją, być może pojawi się na moim kanale. Jestem zakochana w tej serii, jest taka troszeczkę brutalna, no jest brutalna ta seria, nie będę ukrywała. Też tutaj są takie problemy w tej książce przedstawione. I nie jest to książka, w ogóle nie jest to seria dla każdego, już to mogę wywnioskować po pierwszej części. Natomiast wiedziałam, że jeśli chodzi o książki Penelope, to na pewno będzie coś mocnego, bo jej książki ogólnie są mocne. Ja pierwszą książkę, jaką jej przeczytałam, to był Punk 57 i w porównaniu z Devil's Night to jest to aż przyjemna książeczka. Mam w planach wszystkie książki przeczytać dopiero po maturze. Bardzo mnie to kusi, ale tak sobie postanowiłam, że żadnych książek nie tykam do matury. Mogę sobie pozwolić na jedną podczas ferii teraz zimowych, więc zobaczymy. Chyba właśnie wezmę się za Kaja. Na swojej liście mam również Credence Penelope Douglas i nie jestem pewna, czy ta książka jest dla mnie, bo na 100% wiem, że Birthday Girl nie przeczytam. Nie lubię książek z tematyką, gdzie są jakieś relacje pomiędzy młodą dziewczyną, starszym mężczyzną albo na odwrót, więc zobaczymy, bo no, słyszałam, o czym jest Credence, także jestem ciekawa, czy mi się spodoba, ale no jakoś jestem pozytywnie do niej nastawiona, że być może będzie ciekawa. Dalej mamy książkę, którą również bardzo chciałam przeczytać w tamtym roku i dostałam ją na święta. I jest to książka Taylor Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I mam ją w tej klasycznej wersji, bardzo mi się ta okładka podobała, ta druga taka z twardą oprawą już niekoniecznie. Słyszałam same pozytywne opinie, także już nie mogę się doczekać, aż przeczytam. Naprawdę wydaje się być interesująca, no i taka nietypowa. Dalej mamy Sektę z Wyspy Mgieł. Kupiłam tą książkę też rok temu, jeśli dobrze pamiętam. Jest to taki chiller. Ja lubię książki o tematyce właśnie sekty, jakiś nielegalny handel, bardzo lubię czytać o handlu ludźmi, o jakichś porwaniach. Ogólnie kryminalne książki są naprawdę interesujące i lubię o nich czytać. Interesuję się na przykład też sprawami dubajskimi, to też są bardzo fajne tematy. No i zakupiłam sobie właśnie taką książkę, tak w sumie w Biedronce była za 10 zł, stwierdziłam, okej, wydawała się być ciekawa z opisu, natomiast no jeszcze się za nią nie zabrałam. Miałam ją wziąć na wakacje, no ale nie wzięłam. Także zobaczymy, jak to będzie. Jeśli ktoś z Was czytał już tą książkę, to możecie mi dać opinię, recenzję, bo ja nawet o niej w życiu nie słyszałam i nigdzie nie czytałam o niej recenzji. No tak po prostu rzuciła mi się w oczy, że o, sekta, no to zobaczmy, tematyka całkiem ciekawa, a podobno jest to dosyć mocny chiller, także zobaczymy. Dalej mam książki jednej z moich ulubionych autorek, czyli Kiera Cass. I mam tutaj dwie książki, jest to dylogia, nie wiem, jak się mówi na nie trylogia, chyba dylogia. Seria Narzeczona i druga część Zdradzona. Narzeczoną kupiłam, no wstyd się przyznać, ale po pierwszej klasie liceum, a za 3 miesiące kończę już liceum, także no 3-4 lata już ta książka u mnie jest. Natomiast jest to zdecydowanie ulubiona książka mojej siostry, jeśli chodzi o Kierę, bo obie uwielbiamy Kierę Cass. I Wika mówi, że zdecydowanie najlepsza, nawet rywalki wygrywają z Narzeczoną. No i jeszcze się nie przekonałam, no i do tego jest część druga Zdradzona. Już od siostry słyszałam, że właśnie jest taka średnia, więc zobaczymy.
Ja uwielbiam książki Kiery, one są takie dziewczęce, troszeczkę takie magiczne, bo są, no na przykład te chyba są o jakiejś tam królowej, nie pamiętam już o czym one są. Na przykład Rywalki mamy o księżniczce, Syreny bardzo lubię. Generalnie mam wszystkie książki Kiery na półce, jakie tylko zostały wydane w języku polskim. Kiera Cass jest niesamowita, ma świetne książki. I ostatnią już książką, którą mam fizycznie już w domu, jest to książka Magdaleny Witkiewicz, Drzewko Szczęścia. Tą książkę mam w planach przeczytać w grudniu, ponieważ jest to książka świąteczna, czyli idealnie na czas Vlogmasa. Nie jest to moja książka, tą książkę dostała akurat siostra na święto tam 2 lata temu, czy 3 lata temu. Jest ona polskiej autorki i z tego co wiem z opisu, to opowiada historię rodziny, która generalnie jest troszeczkę w konflikcie, pokłócona i jest to taka komedia, ale też ogólnie dramat, taki komediodramat można powiedzieć. Podobno płacze się i śmieje się podczas czytania, jeszcze się nie przekonałam. Nie podoba mi się tylko jedyne co w tej książce, bo generalnie sobie ją oglądałam, to to, że jakby jest ona napisana troszeczkę w sposób takiego dramatu, czyli że nie dzieje się akcja, tylko jakbyśmy czytali jakiś scenariusz, ale może to tylko tak z początku, nie czytałam dalej, także nie wiem. Tak jakby nie jest to narracja wszechwiedząca, tylko no taka pierwszoosobowa i to jest takie dziwne dla mnie, ale zobaczymy, no książka poczeka sobie jeszcze, można powiedzieć, że rok, bo do grudnia. <laughs> Teraz muszę już się posłużyć swoją ściągawką. Mam tutaj spis dalszych części, dalszych książek. I dalej, słuchajcie, mamy trylogię Hel Kasi Barlińskiej. Ja uwielbiam tę trylogię. Ja nie jestem pizgaczarą, ale ja kocham po prostu Nataniela i Wiktorię. Ja jestem osobą, która przeczytała pierwotną wersję na Wattpadzie jeszcze za czasów, kiedy Kasia pisała tą książkę. Ja czekałam z utęsknieniem, aż Kasia będzie dawała kolejne rozdziały. Także, no jeśli chodzi o część pierwszą, to mam przeczytaną wattpadową wersję bardzo dużo. Raz już czytałam, natomiast jeśli chodzi o wersję papierową, czytałam ją raz i wersję papierową, jeśli chodzi o pierwszą część, mam już na półce. Natomiast drugą i trzecią nie kupiłam, znaczy trzeciej jeszcze nie ma, ale drugiej nie kupiłam, wstrzymałam się, dlatego że po prostu ta książka tak bardzo mnie wyniszczyła psychicznie, zakończenie tak bardzo mnie wyniszczyło psychicznie, że stwierdziłam, że muszę odpocząć, muszę dać sobie czas i nie kupiłam drugiej części. Chociaż wiem, że na pewno ją kupię, bo po prostu no, ona ma miejsce w moim sercu. Ta książka ma wielkie ale, ale no trudno, no ja jestem w niej zakochana, uwielbiam ją i na pewno będę miała wszystkie części. Na razie jakby też znam zakończenie, no Całkiem niedawno można powiedzieć, że to zakończenie wyszło, więc nie widzę sensu, żeby jakby ponawiać, patrząc na to, że mam ogromną listę książek do przeczytania, których jeszcze nie znam. Dalszą pozycją jest Lolita. Ja Lolitę 2 lata temu zaczęłam czytać w wakacje, natomiast jej nigdy nie skończyłam i mimo, że nie przypadam właśnie za takimi książkami, gdzie jest różnica wieku bardzo duża, to też właśnie taka tematyka cięższa jak gwałty i właśnie jak wcześniej wspominałam, takie jakieś handle ludźmi mnie interesuje, więc Lolita wydaje się być taką ciekawą dla mnie pozycją. Przynajmniej już mnie zaciekawiła, kiedy zaczęłam ją czytać, ale przerwałam i nigdy jej nie skończyłam. No i po prostu jestem zaintrygowana, nie wiem, czy dam radę w ogóle ją dokończyć czytać, czy po prostu nie będę miała niechęci obrzydzenia, to zobaczymy, ale zdecydowanie chcę do niej powrócić i myślę, że po maturach to zrobię. Dalej mam trylogię Sylwii Zandler, jest to trylogia Royal. Od kiedy zobaczyłam okładkę w ogóle pierwszej książki, wiedziałam, że muszę ją mieć u siebie na półce, dlatego że skojarzyłam się z Rywalkami Kiery Cass i wydaje mi się, że to może być taka spicy edycja Rywalek, mimo że w ogóle tam nie ma takiego programu, książka jest w ogóle o czymś innym, to nie wiem, po prostu kojarzy mi się ta książka właśnie z Rywalkami, czymś przyjemnym dla mnie. Zdecydowanie chciałabym ją przeczytać i no mam nadzieję, że uda mi się w tym roku, bo pozycji jednak mam naprawdę sporo. Ale planuję sobie zrobić ogromny maraton czytelniczy po maturze. Naprawdę ogromny maraton. Już nie mogę się doczekać. Uważałam, że w ogóle się dosyć powtarzam z tym, że nie mogę się doczekać i że mnie strasznie te książki intrygują, ale no ja w tym roku za cel postanowiłam sobie przeczytać te dane książki i są to książki, które po prostu gdzieś tam mam zajawkę na nie i chcę bardzo się dowiedzieć, czy faktycznie są warte mojej uwagi, dlatego też jestem podekscytowana tymi książkami. No i dalej mamy trylogię Spark Moniki Rutki. Zaczęłam całkiem niedawno czytać tom pierwszy na Wattpadzie i na razie nie mam niestety opinii, bo jestem tam na prologu, więc nie mogę się zbytnio wypowiedzieć. Słyszałam dobre opinie, bardzo dużo osób mówiło, żeby nie porównywać Sparka do Hell, także mam nadzieję, że tutaj ja też nie będę widziała takich podobieństw. Dalszą pozycją jest Rodzina Monet i ja mam część pierwszą. Jeśli nie widzieliście recenzji Rodziny Monet albo zastanawiacie się nad tą serią, to zapraszam Was do mojego wcześniejszego filmiku, gdzie właśnie nagrałam recenzję tomu pierwszego. W opisie będziecie mieli link. Jestem zakochana, dostałam tą książkę na święta i po prostu nie mogę w to wierzyć, że książka z Wattpada może być tak genialna. Jest świetna, jest lekka, ja przeczytałam ją w jeden dzień. Myślę, że więcej tutaj nie będę o niej wypowiadała. Obejrzyjcie recenzję, naprawdę wszystkiego się dowiecie. Już jest tom drugi, pierwsza część, niedługo będzie druga część tomu drugiego, natomiast ja jej nie zamówiłam, mimo że bardzo mi to kusiło.
Nie zamówiłam, bo wiem, że jak zamówię, będzie kusić. A mam to postanowienie, że nie tykam książek, więc tego się trzymam. Zostały mi tutaj jeszcze dwie pozycje, nad którymi też zastanawiam się ogólnie, czy aby na pewno po nie sięgnę, ale uznałam, że tutaj też o nich powiem. Jest to książka Moje ciało Emily Ratajkowski. Wydaje się być taka, jakby, że może przedstawiać dużo prawdy i nie wiem, czy jest lekka, czy nie, no bo nie słyszałam o niej opinii, ale jestem po prostu ciekawa tej książki, o czym ona jest, co tam Emily opisuje, bo lubię temat modelingu, może nie interesuję się samym modelingiem jako tako, wiecie, wybiegami, jakąś modą, ale od dziecka mam zajawkę na temat po prostu takiej brudnej prawdy, tego starego, że tak powiem, modelingu, bo teraz dużo się pozmieniało, jeśli chodzi o zasady, o w ogóle dbanie o to zdrowie psychiczne i fizyczne dziewczyn, młodych dziewczyn zwłaszcza, ale lubię oglądać takie filmy, które pokazują i w ogóle czytać książki, które pokazują no, tą ciemniejszą stronę perfekcyjnych ciał i branży, jaką jest moda i modeling. W ostatniej pozycji mam Heart on Fire, Black Hope. Tutaj się zastanawiam, bo opis jednocześnie mnie zaintrygował, ale z drugiej strony odrzucił. Wydaje mi się, że to jest taka typowa odpadówka, ale z Twittera wiem, że naprawdę jest spore grono dziewczyn, które uważają, że warto przeczytać tą książkę, także no nie wiem, być może po nią sięgnę. To były wszystkie książki, które miałam na takiej liście top of the top. Natomiast wiadomo, że mam tych książek gdzieś tam więcej, czy to zapisanych sobie w telefonie, czy w schowku w Empiku, natomiast nie wiem, czy ja do tych pozycji na pewno sięgnę w tym roku. Są to gdzieś takie plany, że no chciałabym je przeczytać, ale nie wiem, czy je przeczytam. Natomiast te książki, które Wam przedstawiłam, no to jest mój cel, to jest moje marzenie, chciałabym je poznać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o tych książkach, czy któreś z nich czytaliście, czy warto. Chętnie poczytam, bo no ja jestem książkarą od małego. Wakacje mojego dzieciństwa to też między innymi było siedzenie na basenie czy w domu i czytanie książek. Po prostu uwielbiam czytać książki. To nie jest coś, co dopiero zaczęłam, tylko to jest czynność, która towarzyszy mi od zawsze. I to już wszystko, kochani. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa, pa!